Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Koziorożca na czerwiec 2025. Pierwszy tydzień. Król monet, rycerz kielichów, królowa kielichów. Czyli są pieniądze, jest miłość, jest miłość, są pieniądze. Ale czy to tak zawsze będzie? No, ja nie gwarantuję, że zawsze wszystko będzie idealnie. Nigdy tego nie gwarantuję, bo życie takie nie jest, żeby wszystko było idealnie. O, ale tu motyw miłosny znowu się pojawia. I co tam dalej mamy? Szóstka mieczy, tu mamy transformacja i trójka monet. Tylko czy ja to za nisko chyba, jak zwykle. Jak zwykle coś jest tu nie tak. Teraz mamy czwarty tydzień. Głupiec, ósemka mieczy, ósemka kielichów, piątka buław. Na tej nowej drodze tu to trzeba troszeczkę będzie uważać, cokolwiek to będzie, czy nowa praca, czy podróż, czy coś. Po prostu trzeba uważać przede wszystkim na swoje myśli, bo to one prowadzą do konfliktu. Więc przede wszystkim na swoje myśli trzeba uważać. No ale ponieważ konfliktem się kończy, to jeszcze może weźmiemy coś na kolejny miesiąc. Dobrze, to teraz rozpoczynamy tutaj w tym miejscu, to jest Król Monet. Bardzo dobra energia, no, zwłaszcza dla koziorożca, bo koziorożce lubią tak się czuć stabilnie, jeśli chodzi o sprawy finansowe. No tutaj pokazana jest pozycja, majątek, czy to będzie jakiś wielki majątek. Ja nie mówię, że wielki majątek, ale po prostu macie zaspokojone swoje potrzeby materialne, ale także i ambicje wasze mogą być zaspokojone. Tu jest chęć zdobycia wysokiej pozycji, ale to wy sobie zdajecie sprawę, że to trzeba na to zapracować, że to własnymi rękami sobie trzeba wypracować tą wysoką pozycję, jakąkolwiek, czy w firmie, czy pozycję społeczną, czy jakąś tam jeszcze inną. W każdym razie tu przede wszystkim będziemy mówić o karierze zawodowej, że tu wam się dobrze dzieje, dobrze się układa. Na ten temat tu tak więcej, o tu coś jest, tu jakaś umowa może być. Czyli w pierwszym tygodniu już jest dobrze, ale jeszcze w trzecim tygodniu jakaś nowa umowa może być. No to na tematy materialne, takie czy finansowe nazwijmy. Natomiast dużo w uczuciach się tu dzieje, aż 3 karty. I czy coś jeszcze?
No głównie się będziemy skupiać, ja je połączę, ponieważ one dotyczą prawdopodobnie jednak spraw miłosnych. Nie zawsze muszą, bo to może być też przyjaciółka, może być to pokazane też wasza intuicja, czy w ogóle jakiekolwiek uczucia wasze. To też tu będzie grało rolę, na pewno. Intuicja i uczucia jak najbardziej będą tu odgrywały rolę. Natomiast jest jakaś oferta miłości, czy oferta spotkania, czy no jest jakiś kielich, tak? Kielich pełen czego? Pełen uczuć jakiś. Może być na przykład, oczywiście może to być oferta też innego rodzaju, na przykład oferta handlowa, no też taka może być. Skoro dobrze wam się tu wiedzie w sprawach zawodowych, może to być jakaś inna oferta typu handlowa, czy jeszcze inna. No ale jest ta królowa kielichów i jest karta kochanków, więc tutaj wielu z was będzie miało dylemat, czy skorzystać z tej oferty tego rycerza, czy pozostać przy poprzednim partnerze lub partnerce. No bo to jest karta wyboru. To nie jest tylko, że kochankowie no to się spotykają na randki, się całują i tak dalej, tylko tutaj jest podkreślony wybór, czy trzeba dokonać wyboru między dwiema partnerkami lub dwoma partnerami. Jednakowoż dużo się tu po drodze dzieje, jest bardzo dużo ożywienie, wzrost aktywności, co widać w dwóch kartach i w tym rydwanie tak samo. Więc tutaj no może to dotyczy właśnie tych spraw uczuciowych, że tak się dużo dzieje, że aż w końcu no staniecie przed tym wyborem, czy pozostać przy poprzednim partnerze, partnerce, czy wybrać tego nowego, co tutaj właśnie przyjechał na tym białym koniu i oferuje coś. No co on może oferować? No może oferować spotkanie jakieś, może oferować, a może nawet i dojść do zaręczyn, no też to jest możliwe, ale to ja bym się nie nastawiała, że tu wszyscy zaraz będą się zaręczać. To tu przede wszystkim nie jest jeszcze na tym etapie, bo wybór nie został jeszcze tutaj dokonany. Więc tu tak jeszcze te zaręczyny, owszem, może być jakaś wstępna propozycja, ale tu jeszcze nie dochodzi do jakiegoś sedna sprawy, bo wy tu widocznie macie jakieś wahanie, skoro ten wybór nie został wcześniej dokonany, to widocznie nie jest on aż taki oczywisty. Tu trzeba by posłuchać głosu serca przede wszystkim. No jesteście zdolni do tego, bo macie tą królową kielichów w sobie, czyli macie tą uczuciowość i macie też intuicję. No tutaj raczej bym się nie pytała koleżanek czy przyjaciółek, tak jak ja czasem mówię, że koleżanka też może mieć intuicję, owszem, ale w sprawach serca własnego to tu lepiej już się koleżanek nie pytać, tylko na własnej intuicji polegać i na własnym głosie serca, na własnym czuciu, co wy czujecie. Do kogo wasze serce bije? Czy do tego rycerza, czy do poprzedniego albo poprzedniej partnerki? No dobrze, to już tu odpowiedziałam, nie będę się tutaj już w kółko powtarzać. No to przyspieszenie jest też ciekawe, bo to może być przyspieszenie działania, ale może być też podróż.
Może być dążenie do jakiejś zmiany. No może być dużo tych spotkań, dużo tych randek, dlatego jest taki wzrost aktywności. A może być też jakieś inne działania związane, czy to z pracą, bo tutaj jako osoba związana z pracą, doceniająca swoją pracę i swoje osiągnięcia, no też tu jesteście pokazani, więc to zarówno z pracą może być związane, jak i z życiem osobistym. Ale co tu jest takie najważniejsze? No tu jeszcze dodam, że sprzyjające okoliczności zewnętrzne też są, co też jest w sumie ważne, ale żeby osiągnąć jakikolwiek cel, czy związany z pracą, czy z czym innym, z życiem osobistym na przykład, no to tutaj trzeba osiągnąć jedność ciała, umysłu i ducha. Tak by te karty podpowiadały. Jedność ciała, umysłu i ducha. Trzymać się tego, co po prostu dusza wasza chce i woła i czasami nawet krzyczy. Czasami nawet dusza krzyczy, ale to my nie zawsze słyszymy, bo to nie jest taki krzyk wrzaskliwy, tylko taki właśnie, że trzeba dać odpocząć umysłowi, a posłuchać głosu serca. I tutaj dokonujecie tego wyboru. No nadal ta intuicja, tak? Nadal jest pokazane, że głosu serca trzeba słuchać, żeby dobrze wybrać. Co mamy w trzecim tygodniu? Szóstka mieczy, karta zmiany, karta bramy, <laughs> czyli wjeżdżacie, właściwie wpływacie, można powiedzieć, bo tu statek, żaglowiec jest pokazany, wpływacie na ocean spokoju. Ale to nie musi być związane wcale z podróżą, to może być związane właśnie z tą waszą decyzją, którą tu podejmujecie, w wyniku której możecie na przykład zakończyć poprzedni związek i wejść w ten nowy związek. Jak najbardziej. Tak to by się przedstawiało dla niektórych, a inni no to będą mieli jakieś inne zakończenie, ale każde zakończenie wiąże się z nowym początkiem i nawet tu jest to też pokazane, że tu jest karta początku, a tu zakończenia wcześniej. No cóż tu jeszcze jest? Transformacja, czyli coś tu transformujecie. No, może to być transformacja myśli, może to być transformacja uczuć, a może być transformacja sytuacji, ale to najczęściej związane jednak jest z własną transformacją, czyli jakąś przemianą wewnętrzną. Czyli aby nastąpiła zmiana na zewnątrz, trzeba się zmienić wewnętrznie. Coś, no wszystkiego wiadomo, nie będziecie zmieniać, tylko jakieś niektóre rzeczy, niektóre cechy na przykład. Tu już mówiłam, że możliwe podpisywanie umów, czyli tutaj te dwie energie są pozytywne, jeśli chodzi o sprawy zawodowo-finansowe, o rozwój kariery. To jest jak najbardziej tu w porządku wszystko. No ale ta nowa droga mnie zastanawia, no bo niestety są dwie energie takie kłótliwe, można powiedzieć, no kłótliwe. Najpierw się kłócicie sami ze sobą, czyli ze swoimi myślami. To polega na tym, że wasze myśli bojkotują wasze cele.
Przez to, że macie jakieś programy umysłu niekorzystne, trzeba by te programy umysłu zmienić, bo jeżeli ich nie zmienicie, no to dochodzi do konfliktu. Najpierw to jest konflikt wewnętrzny, potem może się przerodzić w konflikt zewnętrzny. Od czegoś trzeba odejść w związku z tym właśnie. Od czegoś trzeba odejść. No przede wszystkim od tych myśli niekorzystnych, od myśli opartych na iluzji albo na jakichś właśnie nieaktualnych programach umysłu, czy wręcz szkodliwych, wręcz niedobrych, które wam przeszkadzają. No tak się czujecie, nawet jakbyście byli zablokowani w tym momencie, ale to nie znaczy, że jesteście zablokowani, tylko właśnie te wasze myśli was tutaj blokują. Blokują przede wszystkim waszą kreatywność, dlatego warto tu postawić właśnie na kreatywność, na kreatywne myślenie. Czyli co ja mogę zrobić w tej sytuacji, a nie dlaczego ta sytuacja jest taka straszna, bo ona nie jest straszna. To są tylko tutaj wasze myśli, które tak dziwnie się zachowują i tak dziwnie podpowiadają. No, trzeba się od tych myśli odciąć. I tu jest pokazane odejście od czegoś. Odejść można od jakiejś osoby, czyli być może tej trzeciej osoby w związku, ale można też odejść od tych myśli szkodliwych i to przede wszystkim tu by było w tym momencie ważne. Można też odejść od emocji niechcianych, jakichś niskowibracyjnych, które są związane z takimi myślami właśnie, z takimi myślami są związane nieciekawe emocje i od tych emocji też warto by było odejść. Ale możecie też odejść z jakiegoś miejsca, no bo jednak to jest tutaj w kontekście głupca, czyli jakaś nowa droga jednak tu się rysuje. No ale dopóki tych myśli nie zmienicie, to ona nie będzie się ładnie rysować. Nie będzie się ładnie rysować, dlatego trzeba odejść od tego, co was bojkotuje, czyli od tych myśli i emocji szkodliwych. Dobrze, to teraz cóż, mamy tu przesłanie jakieś? Mamy. Niektórzy szukają pięknego miejsca, inni czynią to miejsce pięknym. Inni czynią to miejsce pięknym. Czyli wy tu szukacie czegoś pięknego, czegoś innego niż mieliście do tej pory. Być może to jest związane z poprzednią partnerką czy partnerem, być może ze zmianą miejsca pobytu, może zmianą miejsca zamieszkania. No jest głupiec i jest odejście, tak? Czyli można odejść od jakiegoś miejsca. Z jakiego powodu to robicie? No szukacie czegoś bardziej pięknego, czegoś bardziej odpowiedniego dla was. Ale samo szukanie pięknego miejsca to jest nic. Najważniejsze to uczynić pięknym to, które jest dostępne w danym czasie. To trzeba uczynić pięknym. Czy to będzie miejsce, czy sytuacja, czy cokolwiek. To najważniejsze, aby uczynić pięknym to, co już macie, a odejść oczywiście od tego, co wam szkodzi. To wiadomo, to już mówiłam. Ale uczynić pięknym to, co wy macie w swoim posiadaniu, w swoim otoczeniu, w sobie też, także i w sobie. To uczynić pięknym, a nie uciekać od tego, czyli nie uciekać od siebie przede wszystkim.
Bo swoje piękno warto zauważyć, bo wy wyglądacie tak, o, i warto to piękno swoje zauważyć, a nie uciekać przede wszystkim od siebie, nie uciekać od tego, co możecie zmienić na lepsze, tylko jedynie odejść od tego tutaj, bo to jest karta odejścia, owszem, ale odejść od tych myśli trzeba, od tych myśli, które was blokują. Zdrówka, do usłyszenia.